Dzień dobry, kochane moje, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem, którego temat zaproponowała pani Gosia B. Jak potoczy się nasza przyszłość? Ja już dla pani Gosi w podziękowaniu za podpowiedź tematu wylosuję kartę anielską. Zacznij ćwiczyć. W zdrowym ciele zdrowy duch. Oczywiście ćwiczenia fizyczne ta karta ma na myśli też na pewno, ale kochana, jeżeli pracujesz z energiami, zacznij ćwiczyć pracę z energiami. Jeżeli masz jakieś marzenie, zacznij wykonywać rzeczy, które do tego marzenia Cię zbliżą. To też będzie ćwiczenia, ćwiczenia silnej woli, a więc możemy tutaj podłożyć wiele, wiele ciekawych rzeczy. Pani Gosiu, bardzo dziękuję za podpowiedź, za podpowiedź tematu. Was, kochane, również proszę, zresztą w każdym filmie proszę Was o podpowiedzi tematów. Proszę tylko, abyście pamiętały, żeby te tematy były ogólne. O, widzę, że tutaj dobrze tej karty nie widać, a u góry jest napisane. Także zastanawiajcie się, jaką opcję wybrać. Temat jest, jak potoczy się nasza przyszłość, a do wyboru macie zgodę, zaufanie lub satysfakcję. Kochane, jak zwykle, jeżeli potrzeba więcej czasu, zatrzymajcie sobie film, a ja już powolutku dwie, mm, dwie kupeczki tutaj odsunę na bok i zostanę przy, tych, przy tym rozkładzie, który mówi zgoda. <laughs> Jak potoczy się Wasza relacja, Wasza przyszłość ogólnie? Karta anielska i karta rada niech sobie zaczekają. No i zobaczmy. Śmierć. Ósemka buław i as buław. Kochane, dużo zmian przed Wami, dużo zmian w najbliższym czasie. Zresztą zbliżają się, zbliża się pierwszego listopada, okres potem zaduszki, wcześniej nasze dawne staropolskie dziady, <clears throat> teraz Halloween. No jakby nie było, jest to okres, jakby tego nie nazywać, jest to okres bardzo silnie związany z łączeniem się, z łączeniem się zaświatów, czyli tego świata dusz z naszym światem ziemskim. Będzie prawdopodobnie więcej przeczucia, będzie, będzie więcej snów, także tego też się, kochane, spodziewajcie. Ale wracając tutaj do tego rozkładu, w karcie śmierci jest transformacja. W karcie śmierci jest informacja o tym, że Coś zacznie się zmieniać w Waszej relacji, Wy zaczniecie się zmieniać, zacznie się zmieniać Wasze podejście do świata, a przez to również ta relacja zacznie ewaluować. Prawdopodobnie to, co nie będzie dla Was korzystne, zostawicie za sobą. Dobrze byłoby, aby już zamknąć za tym drzwi na siedem spustów i nie otwierać, nie wracać do tego. Może tym razem się uda. No i transformacja, transformacja Was, Wasza transformacja, a co za tym idzie również Waszej, Waszej relacji, Waszego zachowania, tego, co będzie się działo. No i co będzie się działo? No wiele będzie się działo i szybko, bo jest ósemka buław, która mówi o szybkości, o komunikacji, o kontaktach, o spotkaniach, o jakichś wyjazdach, zmianach miejsca pobytu, przemieszczaniu się. Ósemka buław podąża za pasją, za namiętnościami. Ósemka buław to dobre wiadomości, to dobre informacje, to informacje, na które czeka się z niecierpliwością i ósemka buław jest szybka, więc ten kontakt, ta komunikacja, być może ta ręka wyciągana na zgodę po tej transformacji będzie naprawdę szybko, zadzieje się to już niedługo. No i zadzieje się wiele, bo w asie buław pojawia się nowe, a więc po tej śmierci ta transformacja jest u Was pokazana bardzo silna. Przyszłość Waszej relacji jest bardzo namiętna, pełna pasji, pełna gorących spotkań, pełna seksu i tej fizycznej fascynacji. Będziecie w tej relacji starali się podążać za swoimi pasjami, za swoimi namiętnościami. Będziecie chcieli być szczęśliwi sami ze sobą i z tym, co jesteście w stanie zrealizować. A rozkład ten pokazuje, że wiele jesteście w stanie zrealizować, wiele jesteście w stanie zrobić. Bardzo ciekawie może się potoczyć Wasza e, przyszłość i przyszłość Waszej relacji, no bo tym jednym warunkiem, że w karcie śmierci mm, uporządkujecie sobie e, swoje energie, swoją teraźniejszość, mm, pozamykacie swoją przeszłość i zaczniecie robić plany na przyszłość i żyć szczęśliwie teraźniejszością. Bardzo, bardzo sympatyczne karty, no i jeszcze as mieczy dodatkowo. Jako kartę radę dostałaś asa mieczy, a więc jeszcze tutaj pośród tych buław jest to przypomnienie, aby odciąć to, co Ci nie służy. Zastanów się na chłodno, rozmawiaj, bo miecze to również rozmowa. A więc zastanawiaj się, co, ciągnie Cię w dół, z kim nie jest Ci po drodze, które energie Ci nie pasują. Zresztą zauważ, że śmierć też trzyma tutaj jeden miecz, a więc jest tutaj duże powiązanie. Podkreśla ten as mieczy, aby nie zapomnieć o tej transformacji w karcie śmierci, bo tylko wówczas jest szansa na to, że zapanuje między Wami zgoda, będziecie się mogli dobrze porozumieć, dogadać między sobą i macie szansę na tego cudownego asa buław i to w niedługim czasie. A co jeszcze? Odejdź. Nie tkwi w niezdrowej sytuacji. Podejmij działanie, by się uwolnić i skorzystaj z drzwi, które wtedy się przed Tobą otworzą. No i jeszcze dodatkowo odejdź od tego, co było. Zostaw to, co było za sobą. Zamknij drzwi, zatrzaśnij drzwi i skorzystaj z nowych drzwi. Skorzystaj z nowych możliwości, które się przed Tobą otwierają. A otwiera się wiele, bo są dwa asy. Kochana, to bardzo dużo. No i jeszcze transformacja i nowe energie nadchodzące w karcie śmierci. A więc odejdź od tego, co Ci nie służy. Zostaw to, co Ci nie służy. Bądź w zgodzie z sobą samą. Bądź w zgodzie z otaczającym Cię wszechświatem. Bardzo piękne macie przesłanie. Kochane, proszę Was o e, łapeczki w górę, proszę Was o e, zostawienie komentarza, e, proszę Was o subskrypcję, a jeżeli z tą transformacją będziecie miały jakikolwiek problem, piszcie na maila. E, wahadło tutaj będzie bardzo dobrym e, rozwiązaniem, aby pewne rzeczy aby pewne rzeczy tutaj poczyścić w Waszych energiach. Dziękuję Wam bardzo, kochane, całuję Was, Zdrowa Baba i Tarot. A teraz zaufanie. Jeżeli wybrałaś zaufanie, no zaraz zobaczymy, jak tutaj się potoczy przyszłość Twoja, Wasza i Waszej relacji. Oj, latające karty. O, kochana, dwie karty z Arkan Wielkich, a więc też będzie się działo. E, karta kapłana i karta głupca. No i pomiędzy nimi siódemka pentakli. E, kochana, w karcie, w karcie kapłana są energie mówiące o takiej poprawności w życiu, poprawnych relacjach, dobrych relacjach, rodzinnych relacjach, rodzinnych uczuciach, o rodzinie. Tutaj tych energii jest bardzo dużo. W karcie kapłana jest też dobroć, uczciwość, to postępowanie w zgodzie z tym, co, mm, jest ogólnie popierane. To nie jest, ale też nie wbrew sobie. E, czyli to jest odnalezienie w samym sobie, w swoich energiach takich, takiej dobroci, szczerości, uczciwości i potem w zgodzie z tymi, z tymi e, uczuciami życie dalej. Więc bez żadnego e, oszustwa, bez żadnych e, przekrętów, zdrad, bez jakichś takich um, podtekstów, niefajnych myśli. E, wartości rodzinne e, stoją tutaj na pierwszym planie. Ale coś będzie transformować, nie one jedne e, będą tutaj dominujące. Siódemka pentakli mówi o jakimś przesunięciu, a więc e, ten spokój, który e, będzie Wam towarzyszył już niedługo, może zacząć troszeczkę ewaluować. Albo e, zaczniesz czuć, że coś jeszcze jest Ci potrzebne, coś jeszcze Wam jest potrzebne. Kochane, dla niektórych z Was ten rozkład może również mówić o tym, że jeżeli są trójkąty e, i jeżeli Ty lub partner, o którym pomyślałaś, jest w związku e, małżeńskim, ma rodzinę, to tutaj e, może być informacja, że ta rodzina zostaje, a on e, podejmuje decyzję o tym, żeby zacząć drogę z kimś innym. I teraz, e, ponieważ tutaj jest bardzo dużo energii, różnych energii, już same musicie, kochane, dopasować, czy to Wy jesteście tą rodziną i zaczniecie poszukiwać nowej ścieżki, będziecie chciały i on będzie chciał zaczynać coś na nowo. Może być tak, że będzie transformowało się ku nowemu, ku nowym przygodom. Może być tak, że będziecie chcieli odejść i zostawić coś za sobą. Będziecie chciały, żeby wreszcie z waszych pomysłów i on będzie chciał, żeby z jego pomysłów zaczęło się wykluwać coś nowego. Może to mówić o narodzinach dziecka, na które się czeka długo. Więc akurat ten rozkład ma tutaj, kochane, multum rozwiązań. To już niestety musicie dopasować same, albo przyjść do mnie po prostu na ten rozkład prywatny. Wtedy, jeżeli mam datę urodzenia, jeżeli mam imiona, jest mi zdecydowanie prościej połączyć energię kart z danymi osobami. Myślę jednak, że dacie sobie doskonale radę. Jakby nie było, nowa droga przed Wami. Jeżeli to Wy same będziecie kroczyły tą drogą, to będzie droga szczęścia. Jeżeli uda się Wam kroczyć z partnerem, będzie jeszcze fajniej.
Kochane, pójdziecie, jakby na to nie patrzeć, w nowym dla siebie kierunku. Będziecie pełne, będziecie miały drogę pełną przygód i będziecie już gotowe na te przygody. To jest poszukiwanie swojego wewnętrznego dziecka, znalezienie tego wewnętrznego dziecka i zaufanie mu. To, to wewnętrzne dziecko teraz bierze Was za rękę i prowadzi przez meandry Waszego życia. To w tym kierunku ruszycie, w którym podążały dotąd Wasze najskrytsze marzenia. Nie będziecie się obawiać, nie będziecie popełniać poprzednich błędów, ruszycie w nową drogę, dostajecie od losu nową, czystą, niezapisaną kartę. Budowałyście podwaliny tego, miałyście marzenia w siódemce pentakli, zaczynałyście coś tam robić, no i wzięłyście, że tak powiem, los czy Waszą relację troszeczkę na przeczekanie i wreszcie macie szansę, aby się cieszyć życiem, aby się e, radować tym, co niesie Wam los. Koło fortuny jest pokazane jako karta rada. To informacja, że Wszechświat Wam e, pomaga, wspiera Was i daje Wam nową, nową szansę. Czyli oprócz tego głupca dostałyście jeszcze koło fortuny. W tym rozkładzie to trzecia karta z Arkan Wielkich. Kochane, koło fortuny mówi o tym, że pojawia się nowy etap w Waszym życiu. Koło fortuny to nowi ludzie, nowe relacje, nowe możliwości, nowa praca, być może nowe miejsce zamieszkania. No jest tutaj dużo zmian. Także w tym głupcu dostajecie i w tym kole fortuny dostajecie mnóstwo szczęścia, mnóstwo radości. Pędźcie więc przez życie, nie bójcie się zostawić jakichś wartości za sobą, a może uda się połączyć jedno i drugie, to zależy tylko i wyłącznie od Was. Przed Wami szczęście, przed Wami radość, przed Wami przygody, nowe życie, nowi ludzie, wiele, wiele nowych rzeczy. Piękne, kochane, pamiętajcie, fortuna kołem się toczy, nie zawsze jest nam źle. Tym razem karty pokazują, że wreszcie zaczyna się to odwracać. Ty o tym marzyłaś, Ty tego pragnęłaś i teraz dostajesz to od wszechświata. Proś o to, czego chcesz. No piękne. Pozwól, by wszechświat i inni ludzie dowiedzieli się, czego potrzebujesz. No i dostajesz to.
Ty już prosiłaś, już zasadziłaś tutaj te monety, te nadzieje, te, te chęci, te myśli, te marzenia i teraz dostajesz, ale karty mówią, abyś nie zaprzestawała prosić, abyś nie zaprzestawała marzyć. Bądź tym dzieckiem z głupca cały czas. Miej marzenia, miej chęci i ufaj, ufaj losowi, ufaj swojemu życiu, ufaj swoim możliwościom, swoim marzeniom, swoim snom, swoim przeczuciom. Piękne karty, no po prostu cudeńko. Kochane, bardzo Wam dziękuję, że byłyście ze mną. Proszę Was o łapeczki w górę, proszę Was o zostawienie komentarza. Jeżeli potrzebujecie pracy z wahadłem, piszcie. Jeżeli coś będziecie chciały pouwalniać ze swojego życia wahadłem, piszcie. Jeżeli będziecie chciały doprecyzować jakiś rozkład, no to też piszcie i będzie zrobiony układ specjalnie dla Was, spersonalizowany, specjalnie pod Waszą datę urodzenia. No i trzeci rozkład na dzisiaj. Satysfakcja, karta anielska i karta rada. No i zobaczmy, co tym z Was, które wybrały satysfakcję, pokazuje los, jak potoczy się przyszłość Waszej relacji. No i tu tym razem nie będzie kolorowo, bo mamy dziesiątkę buław, siódemkę buław i rycerza mieczy. Kochane, najbliższa przyszłość Waszej relacji no niestety nie jawi się w cudownych barwach. Dziesiątka buław pokazuje, że Ty, kochana, wzięłaś na siebie zbyt wiele. Zbyt wiele obowiązków, zbyt wiele rzeczy do zrobienia, za dużo decyzyjności być może w pewnych sprawach. Zbyt wiele marzeń chciałaś realizować e, tylko i wyłącznie kosztem e, swojego czasu, swoich sił, swoich możliwości. E, Wzięłaś za dużo i nie dajesz już rady. I jeszcze e, wokół ciebie cały czas są jakieś energie kłótni, takiego dorzucania jeszcze tobie dodatkowo czegoś na plecy, do głowy, do emocji, jakieś pretensje, że jeszcze to nie jest zrobione, że jeszcze tamto nie jest zrealizowane, a ty bronisz swojego zdania tutaj zawzięcie. Walczysz przeciwko wszystkim. Masz już naprawdę wszystkiego po dziurki w nosie. Dziesiątka buław i siódemka buław w jednej konfiguracji naprawdę rzadko się zdarzają, bo to i jedna, i druga karta, która właśnie mówi o tych O tym energetycznym wyczerpaniu, o tych, o tych niesnaskach, o problemach, które otaczają nas zewsząd. I my jeszcze mamy pretensje niekiedy same do siebie, że może trzeba było więcej czasu poświęcić, może trzeba było nie spać trzy, ale dwie godziny, to może udałoby się zrobić więcej, może więcej rzeczy by się udało zrealizować. No i pretensje, pretensje, pretensje oczywiście do samej siebie również i cały świat również jest przeciwko Wam. Jest energia kłótni, niesnasek, niechęci. No i jeszcze rycerz mieczy, który mówi o plotkach, o problemach, o uszczypliwościach. No naprawdę macie tutaj nieciekawe karty. Ja bym proponowała, żebyście wybrały inny rozkład i ten po prostu zignorowały. No ja tak już mam, że wolę, żeby było ładniej i żeby było weselej, ale nie zawsze, kochane, tak się da. Wasz rozkład, przyszłość Waszej relacji nie pokazuje się tutaj w różowych barwach. Jest tutaj sporo, jest tutaj naprawdę sporo problemów. Może warto się od tego odciąć. Co mówią karty? No nie, no karty nadal są w tej energii. Piątka kielichów, która się tutaj pokazała, mówi o tym, że jesteś już na takim etapie, że sama nie dostrzegasz tego, co masz i cały czas tylko zwracasz uwagę na to, co się zepsuło, co się popsuło, co się nie udało, czyli na te trzy rozlane kielichy. Karty przypominają, kochana, wystopuj, zrzuć z bark, z bark, z bark czy z barków? No z pleców, <laughs> zrzuć to, co Ci nie służy. Zostaw to za sobą, dostrzeż wreszcie te dwa kielichy, które są pełne. Pozwól sobie na odrobinę radości, odsuń się, odwróć się od tych osób, które na Ciebie naskakują, które mają pretensje, które dokładają Ci jeszcze tej roboty na plecy, które dociskają Cię kolanem i jeszcze są uszczypliwe, złośliwe i plotkują za Twoimi plecami. Rozejrzyj się wokół, wyhamuj, wystopuj. Nie płacz nad tym rozlanym mlekiem, bo inaczej cały czas będziesz w tych energiach. To Ty musisz wyrwać się z tych energii, bo nikt inny, przynajmniej na chwilę obecną, nie kwapi się, aby Ci ulżyć i aby Ci pomóc. Nic na siłę, no dokładnie. Pięknie tu się zgrały karty. Przestań starać się wszystko kontrolować, a otworzą się przed Tobą wszystkie drzwi. No tutaj to już nic dodać, nic ująć. E, super, e, super tutaj podsumowanie kart anielskich. Kochanie, zacznij wreszcie mieć satysfakcję ze swojego życia, zacznij doceniać samą siebie, zabaw się, zatańcz, nawet przed lustrem, nawet jeżeli te łzy jeszcze cisną się do oczu, to e, rozejrzyj się wokół, bo może Ktoś tutaj, kogo nie zauważasz, jest jednym z tych pucharów. Może potrzebujesz kogoś innego do relacji. Może ta osoba, która jest z Tobą teraz i tylko popycha Cię, plotkuje za Twoimi plecami i szczuje na Ciebie innych ludzi, no może jest takim wampirem energetycznym i czas najwyższy, aby poszukać kogoś innego. Miej satysfakcję z życia, ciesz się życiem, pozwól sobie na szczęście. A jeżeli sama nie umiesz sobie z tym poradzić, napisz do mnie, kochana, poradzimy sobie z tym razem przy pomocy wahadła. Dziękuję Wam bardzo. Proszę Was o komentarze, proszę Was o łapeczki w górę, proszę Was też o subskrypcję, kochane moje. Całuję Was, Zdrowa Baba i Tarot.